To nagrywa się, czy się nie nagrywa? Tak, zobaczymy, czy to się w ogóle nagra. Empik! Ale ma fajną nazwę. Empik. Gość ma Empik na imię. No gdzie ty we mnie strzelasz, Empik? O rany, ale zlagowało. A, wiem dlaczego. Tak to się nie da pograć, widzę. Jak się filmiki przesyłają. O, dobrze go spowalnia. No. Mam teddy beara mam, zobacz, gumowego.
Ty do mnie mówisz?
Tak. Nie, mówię tak <laughs> na filmik.
Już się przyzwyczaiłeś, że jak grasz, to gadasz.
Tak.
<laughs>
No, w miśka bije mojego. Czemu bijesz mojego misia gumowego? To jest mój misiu. O, zabrał tą. Czyżby nam się udało? Nie, no. No tak, boss jest zły. Będzie nas teraz bił. Ojeju, ale mnie czepie, ale mnie czepie. Tak. 39%. No dawajcie, chłopaki, dawajcie. Empik. Dawaj, Empik. Co to za jakiś ten zadymiarz? No, zaraz mnie wskrzesi na nim. O właśnie, i mnie wskrzesiło na nim. Ej, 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 idzie we mnie, idzie do mnie. Oj, nie mam życia. Ten zabrał 5, słuchajcie. Nie bierz mi! Boże, czemu mi zabrał życie, no? Gościu.
Dobra, wykończymy go. Zobaczcie, wykończymy go. Czy nie? Damy radę? Słuchajcie, ma 10, 13 tysięcy życia. Jest wściekły, zabijcie go! Jest, udało się. O, jeszcze na koniec rzucił nas rakietą. Wow! Dobrze, że to nagrałem. Jakoś super, że tak powiem, nie było, ale z mojej strony. Ale udało się, słuchajcie, misja wykonana. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia, hejka.